Jestem łowcą, interesuję się likantropią. Kiedy pojawia się księżyc w pełni, objawia się odgłos. Wtedy idę śledzić tę watachę złych, która życie dzieci ziemi zmieni w horror. Stephen King. Krzyż to plus dla człowieka, chociaż składa się z dwóch minusów: ból i poniżenia. Bóg to moja wena, grób to nie meta.
Siemano wszystkim, wracamy do Outlasta. Szkoda, że my nie jesteśmy tutaj łowcą. No ale co, kontynuujemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O kurde, dobra. Jesteśmy tutaj i mamy znaleźć do właśnie tego wyjścia, znaczy otworzyć to, ale mamy znaleźć kartę dostępu do tego. Z tego co pamiętam do pokoju ochrony. Więc co, idziemy jej poszukać. Skurczy, nie widać. Byle tu nic zaraz nie wyskoczyło. O kurwa, sam się przestraszyłem kwiatków. Mamy jakieś dokumenty. Przeczytamy je. Przebieg leczenia. Czynność pola Ładne cyry się dzieją. Nawet na wojskowych testują już to. Widać było z Afganistanu.
Kurwa właśnie. To chciałem powiedzieć. Że jak dają jakąś podpowiedź, co zrobić, którym przyciskiem się wychylić, to znaczy, że coś kurwa zaraz będzie gdzieś za rogiem. I chuj, trzeba przejść obok niego, innej opcji nie ma, no. Chyba nam nic nie zrobi, co? A, czyli na nic nie reagują, czyli nic nam nie zrobią. Kurde, gdzie jest ta karta pieprzona? Kurwa. Jest karta. Poszukamy, może gdzieś tu będą jeszcze baterie jakieś albo coś. Bo mamy na razie tylko 3. Karta magnetyczna pomieszczenia ochrony. Czyli można iść do ochrony już. Tu coś kurczę, leżą zwłoki jakieś tam. Ale nic przy nich chyba nie ma. Powiem szczerze, że kumpel mnie ostrzegał przed tą akcją. Kurwa. Spierdalaj ze mnie.
You can't make me.
Do niczego ziomuś nie ma zamiaru cię zmuszać.
W każdym bądź razie musimy zapierdalać do pomieszczenia ochrony. Kurwa. Nie wiem, czy zamykać te drzwi, bo jakby nas coś goniło od tamtej strony, to mamy czas, ale znowu jak będzie nas gonić coś od tej strony. Jak mam otwierać te jebane drzwi. Tu jest tablica jakaś. Security room. Czyli tu idziemy. O kurwa. Pierdolę te pomieszczenia. Idziemy tu. O to chodziło. Zamkniemy się. O kurwa. Try lie. Spróbuj kłamać. Z tego co dobrze wiem. Co my tu kurwa mamy zrobić? A to, dobra. Aha. O kurwa. Co to kurwa było? Coś napierdalam! O ty kurwo.
You were here, weren't you? In the pit. I'll find out your voice.
O kurwa. Nazwał nas suką. Kurwa, to nie to. Wielki skurwysyn. Mnie prześladuje. Znalazłem dokumenty leczenia niejakiego Chrisa Walkera, byłego żołnierza, który był kilka razy w Afganistanie. Ten horror, który się rozgrywa, to jego wina, ale nie tylko jego. Aha. Czyli ten żołnierzyk coś tu ma wspólnego z tym. Tak, kurwa, lewy, żeby wyjść, jak ten skurwysyn tu stoi. Pierdalaj stąd.
Żebym się tak zawsze słuchał. Chuj wie, czy teraz wychodzić już można, czy nie. Zobaczymy, tu jest jakaś opcja zapisz. Ale zapisz i wyjść to nie. Gramy dalej. Chuj, ryzyk fizyk. Gdzie on kurwa jest? Pierdolę, nie idę w tą samą stronę co on. Kurwa, jeszcze prąd wyłączyli. Chuj by ich strzelił. Tu mamy iść na dół. O. Wydaje mi się, że to będzie gicior miejsce, żeby zaraz zacząć nowy odcinek. Tak więc tu może... O, jeszcze weźmiemy te dokumenty. Zobaczymy, co tu jest. Aha. Co? Bierzemy zapisz i wyjdź. I widzimy się w następnym odcinku Outlasta. Nie, w sumie widzimy się w War Thunder. Ale no, następny odcinek Outlasta zaczniemy od tego miejsca.